Cześć, witajcie. W tym filmie chciałbym szybko podsumować tydzień e, ostatni, bo wydarzyło się w świecie tibijskim bardzo dużo. E, mianowicie e, dostaliśmy bardzo dużo nowych informacji, przyszły już zmiany, a jeszcze kolejne czekają. Przyszły nerfy, e, więc przejdźmy może do rzeczy, to będziemy się tutaj przedłużać. Otóż mm, zaczynamy sobie od newsa z piętnastego października, nowa pomocna dłoń dwa. Chodzi o Haven, Newhaven, w sensie mm, nową miejscówkę, która jest dla nowych graczy, dla powracających. Mamy tam na starcie mamy samouczek, który nas za rączkę poprowadzi, co mamy zbierać, co mamy nie zbierać, jak otwierać skrzynki, jak klikać w N P C-ów, jak z nimi rozmawiać. Dla nowych graczy się przyda, starzy gracze będą raczej to skipować, tak mi się wydaje. Natomiast tutaj mamy, ciekawe jest tutaj, północne wyjście prowadzi do dwóch tematycznych terenów łowieckich, natomiast wyjście zachodnie jest zablokowane przez nowe drzwi od ósmego levela. Fajnie to wygląda, tam taka ósemka jest namalowana. Wymagające potwierdzenia e-mailem w przypadku planowanego skorzystania. Dalej znajduje się statek płynący nad Heights Peninsula. Monkowie zamiast tego udają się do Blue Valley. Mam nadzieję, że tę peninsulę da się wywalić i iść gdzieś indziej, że nie trzeba będzie tam iść, bo no, to jest trochę bez sensu tam. Ta peninsula jest be-, bez sensu dodana. Dla nowych graczy fajnie, przejdą przez nowe łowiska, dla starych graczy nuda. Ok, nowy interfejs dialogowy. Mamy tutaj interfejs z N P C, o którym rozmawiamy. Co ważne, możemy tutaj też zobaczyć, że po pierwsze ten interfejs można przesuwać sobie w, po ekranie. Mianowicie, kiedy pójdziemy do N P C, napiszemy do niego cokolwiek, to nam się otwiera tutaj, jak widzicie, ja już sobie ustawiłem w dolnym rogu, na wstępie było to na środku, natomiast ja sobie to ustawiłem w lewy dolny róg. Zmniejszyłem. Przy okazji, jak otwieramy, klikamy, żeby było trade, bo tutaj możemy sobie kliknąć w to, żeby pojawił się trade, to się otwiera po prostu okienko trade. Szkoda, że te standardowe okienko trade, wolałbym, żeby to okienko trade raczej się otwierało takie w nowoczesny sposób, jak na O T S-ach, żeby się otwierało po prostu takie większe okienko, na którym byłyby pokazane te itemki obok siebie, gdzieś tam w kolumnach, w rzędach, trochę to jak bestiarka jest, co nie? To tak, żeby się mniej więcej pojawiało okienko z trade'a. Niestety musimy, zdaje się, na taką zmianę jeszcze poczekać. Może wprowadzą, może nie wprowadzą, może nigdy. Fajnie, że nie otwiera się tu z boku, gdzieś nie zamyka mi backpacków. To jest na pewno zmiana na plus. Yy, Nie będę na tą zmianę narzekał. Ważne jest, że kiedy mamy otwarte okienko z N P C-em, normalnie możemy korzystać z hotkey, normalnie możemy korzystać z Yy, normalnie możemy korzystać z pasków bocznych, tak, z tam z tych wszystkich naszych skrótów, co sobie wcześniej porobimy, więc po prostu zmienia się to, że oprócz tego, że na dole mamy kanał N P C, to jeszcze otwiera się duże okienko z kanałem N P C. Może to być na przykład pomocne w robieniu filmików jakichś do questów, do tutoriali, bo po prostu jeżeli ktoś na przykład nie chce, żeby była widoczna, tak jak ja mam zakrytą dolną część, żeby nie było widać prywatnych moich wiadomości, kto tam do mnie pisze, no to po prostu okienko z N P C będzie się otwierało oddzielnie, wtedy wy będziecie widzieli, co ja piszę do N P C i tak dalej. Może to komuś się przyda, może nie. Gdzieś tam dla nowych graczy na pewno będzie to przydatne, bo będzie można sobie porównać. Ikony potrzebne, niepotrzebne, fajnie, że są. Czy to komuś coś zmieni jakieś w życiu? Chyba niespecjalnie. Baner informacyjny to jest rzecz, która powinna być już dawno zmieniona. Ciekawe dlaczego na screenach o banerze nie ma banerów, co nie? <laughs> Baner informacyjny to ta rolka taka, co się rozwija na górze. Bardzo fajna opcja, natomiast minus jest taki, że screen, który się robi, i tak się robi, zanim ta rolka się pojawi. Może dlatego tutaj nie ma na tym, tym, na tych screenach tego baneru. Fajnie by było, żeby dodali opcję, tak jak jest opcja na sześć klatek wstecz robienia screenów, żeby można było ustawić na przykład sekundę później, żeby robiło screena, na przykład drugiego. Pierwszego w momencie awansu, drugiego sekundę później, wtedy byłaby ta opcja, że screenshot jeszcze łapałby ten baner, wtedy gracz mógłby sobie wybrać, czy woli screena z banerem, czy woli bez. Jeżeli chodzi o takie zapisywanie, bo to tak jak na przykład ja, ja mam wszystkie screeny ze wszystkich leveli, praktycznie ze wszystkich postaci, którymi gram poważniej. Nie mówię tutaj o noobharach, które nie, nic nie zmieniają. Natomiast mam tych screenów pozapisywanych. Fajnie byłoby też, gdyby te banery były, wtedy byłoby wiadomo, za co jest ten screen. Ja wiem, że pojawia się ten napis na środku, ale nie zawsze ten napis na środku jest widoczny. Yy, tutaj dalej mamy animację ataku, no też fajnie, tego nie było, teraz jest. Wszyscy mieli animację, leciały strzałki, leciały ognie, lody. Teraz będą jeszcze dodatkowo ataki. Yy, natomiast dalej mamy zmniejszenie wagi złota, no to też jest fajna zmiana. Złoto będzie bardziej opłacalne do zbierania, do tej pory się nie zbierało, na przykład wialki było lepiej mieć niż złoto. Teraz się to zmieni, wialki też się zmieniły, co ważne, nie zmieniły się platynki i kryształki, e, krystalki, w sensie ok, good, e, nie, nie, nie robi mi to różnicy. Platynki i kryształ, krystalki tak się zbiera na wyższych levelach, kiedy już jest ten cap, e, natomiast na pewno tutaj zmiana goldcoina daje tutaj fajny efekt, że niższe levele będą mogły lepiej sobie zarabiać. Rockguard dalej zostaje, natomiast tu zostaje usunięta możliwość rokowania postaci, tak jak miało to w przypadku Monka. Monk był postacią, która, znaczy dużo ludzi kupowało postacie na wyższych levelach, rokowało je, a później mając już wbite bestiarki, mając wbite tam czarmy, szli expić, bardzo mocno to podnosiło możliwości. Tutaj mamy jeszcze możliwość zresetowania questa.
Oraz możliwość używania miksturek przez wszystkich. Co prawda bez efektu, ale przez wszystkich, żeby wbić ten, mm, wbić ten aczek. No i tutaj kilka takich mniejszych zmian. Te strzałki mogą być fajne, bo tutaj w sumie z drugiej strony, nawet na wyższych levelach, już niekoniecznie na tym levelu tam przejście tego, tego Newhaven, a nawet dalej mogą one być fajne, no bo trzydzieści strzałek za trzydzieści many to jest fajna opcja, bo to robi trochę takie, powiedzmy, że, że paladyni, którzy będą korzystali z łuku, mogą sobie po prostu te strzałki na bieżąco dorabiać, to nie? Prawdopodobnie ten czar um, zużywa soula, szczerze mówiąc nawet nie wiem, bo nigdy nie używałem. Tak, jeden soula zużywa, ale to jest jeden soula, który się odnawia cały czas, nie? Więc no umówmy się, jeden soula się odnawia piętnaście sekund chyba? Mi się coś wydaje. No to jeżeli się piętnaście sekund odnawia soul, a mamy trzydzieści strzałek na minutę strzelania, więc rozumiecie, perpetuum mobile. No i tutaj inne takie jeszcze zmiany, to mniej istotne już. Tutaj niby jeszcze ten udźwig został zwiększony dla wszystkich z dwustu na o dwieście dla każdej profesji. No i wszyscy dostali więcej udźwigu. To dla małych leveli będzie fajna zmiana, dla wyższych nic nie zmienia. Więc kolejna zmiana dla niższych leveli, ale fajnie, fajnie, że coś zrobili dla tych powracających graczy. Jest teraz ten fajny ym, instruktaż cały, więc okej, przejdźmy sobie do yy, kolejnego newsa, którym jest yy, pierwsza zapowiedź zimowej aktualizacji. Dostajemy tutaj zakon jelenia. Taka kopia, trochę połączenie Falconum z Bunakiem mi się wydaje. Yy, natomiast no, podobną mocą ma być. Yy, to jest tak ciekawe, bo patrząc po tych screenach, to tak trochę się wydaje połączenie Falconów z Bunakiem, jednocześnie historią połączone ze Scarlet, więc, więc gdzieś tam to jest wszystko jakoś e, połączone. Tutaj mamy te nowe mopki e, do wbijania. W dodatkowych zdjęciach mamy tutaj stateczek, miejscóweczkę, monta, tutaj są te harpie, które są tutaj niżej, ten Night Harpy. E, Fajnie, nowa miejscówka. Mam nadzieję, że będzie sensownie. Na przykład Azilion, bardzo fajna aktualizacja, bardzo fajne miejsce do biegania. Ostatnia aktualizacja, czyli te chaptery i Norchferatu, bardzo dobra aktualizacja dla niższych leveli. Mieliśmy chaptery, dla wyższych leveli mamy Norchferatu. Wszyscy zadowoleni. Mam nadzieję, że tutaj mamy pierwszą zapowiedź dla tych wyższych leveli, bo to jeżeli będzie poziomem, poziom trudności podobny do, do Falconów, no to będzie to raczej dla wyższych leveli. Natomiast mam nadzieję, że ta druga zapowiedź tych zawartości będzie już dla tych niższych leveli też.
Bo od jakiegoś czasu zauważam, że oni tak robią coś dla wyższych, coś dla niższych, coś dla powracających. Fajnie, podoba mi się to, dobrze, że są zmiany, gdzieś to cały czas na bieżąco coś się dzieje. Nie przypominam sobie, żeby kiedyś tak było, nie wiem, kiedy oni zaczęli taką politykę. Zawsze raczej było tak, że się czekało pół roku na jakieś zmiany i oni to wprowadzali. Teraz działają, widzę na bieżąco. Bardzo dobra zmiana. No i zdaje się, że ludzie też chcą grać, nie? Ludziom też się to podoba, więc niech tak działają, bardzo dobrze. Kolejna zmiana, dwudziesty pierwszy październik, zmiany równoważące. Mamy tutaj dodanie tego NEWHAVEN, mamy zlikwidowanie Downportu, mamy te poprawki ogólne na Bunak, które są um, zmniejszenie lionów, zwiększenie uzurperów, zwiększenie wrażliwości na fizykę, tutaj poszerzone korytarze, bardzo fajne miejsce, zwiększono zagęszczenie potworów na wschodnim wybrzeżu i w zachodniej części bastionu. Dobrze, mam nadzieję, że będzie się teraz lepiej trochę tam polowało, mam nadzieję, że będzie łatwiej powbijać te bestiarki, bo to w sumie fajne są moby, fajne mają te cyferki, natomiast ciężko się to biło, nie? Bo to było takie nie, nie, niezgrane w ogóle w żaden sposób, ciężkie było tam jakieś kółka robić i sensowne liczby wykręcać, przez co ta miejscówka po prostu była robiona tyle, żeby zrobić bestiarkę, zdobyć łuki, żeby wejść na, na, na bossa i to wszystko. I tylko się na bossa chodziło. Teraz może się to zmieni, mamy nadzieję. No i tutaj mamy zmniejszony przyrost złota z Grimliczy. Nie sądzę, żeby to wiele zmieniło na takim fairwayu. Myślę, że to osiem procent złota niewiele zmieni. Dalej będą to gigantyczne profity robione. No ale no, coś tam oni od jakiegoś czasu fairwayem się mocno zajmują, więc gdzieś tam jeszcze im prawdopodobnie wyszło, że no, to złoto z Grimliczy jest za duże, no to tak sobie zmienili. Tu mamy najgorsza dla mnie informacja, zmiana dotycząca Monka. Po dwóch miesiącach danych zebranych od ostatniej zmiany widać, że Monkowie dalej w pojedynkę przewyższają inne profesje. Dodam od siebie, w party są do dupy, w party są znacznie niżej. Co pokazał ostatnio filmik od tysięcznego Monka, który był najgorszy w Team Huncie, mimo że byli w piątkę. Nawet druid, który podobno jest taki słaby, był mocniejszy i miał więcej damage'a zadane niż Monk. No i zmienili wartości broni o dwa dla tych, co mają powyżej trzydziestu pięciu i o jeden dla tych, co mają poniżej trzydziestu pięciu, a powyżej piętnastu. Te poniżej piętnastu ataku zostały bez zmian. Zmniejszono podstawową premię do harmonii z ośmiu do siedmiu procent, czyli teraz maksymalnie przy pięciu harmonii dostaniemy czterdzieści procent boosta, a trzydzieści pięć procent. I zmniejszono podstawową premię Virtua w harmonii z czterech do trzech procent, z ośmiu do sześciu w stanie spokoju. Jeżeli chodzi o Virtua w harmonii, Teraz dostałem informację, że podobno bardziej się opłaca biegać z Virtue of Justice. Ja uważam, że to w zależności od sytuacji w tej chwili, bo e, tak do tej pory harmonia była najlepsza, najbardziej boostowała wszystko. Natomiast i cyferki najbardziej boostowała. Natomiast teraz sprawdzałem piętnaście minut na tym, piętnaście minut na tym, pobiegałem, cyferki miałem praktycznie identyczne yy, pomiędzy Virtue of Justice i Virtue of Harmony. Z tą różnicą, że Virtue of Harmony daje jeden punkt harmonii bazowo po użyciu spela i yy, boostuje spendery, a Justice boostuje wszystko. To znaczy przy Virtue of Justice mamy mniejszy damage ze spenderów, ale za to większy damage mamy z Flurry of Blow i z łańcuszka, co finalnie się równa temu, że mniej więcej te liczby są takie same. Natomiast jeżeli chodzi o single target, Virtue of Justice moim zdaniem będzie teraz mocno bardziej opłacalne, bo boostuje również autoatak, czego Virtue of Harmony nie robi. Więc będzie się bardziej opłacało na bossy, na single target gdzieś bić z Virtue of Justice, natomiast myślę, że na masówkach dalej będzie Virtue of Harmony jednak przewyższała ze względu na te spele takie masowe, które no, mają dużo, dużo terenu, więc ma to sens. Trochę do dupy, no mocno zmniejszyli, natomiast nie, nie oszukujmy się, wiemy, że Monk cały czas był za mocny. Moim zdaniem powinni wymyślić coś, żeby zmniejszyć solo hunty, podnieść do team hunta, żeby w team huncie znaczył Monk więcej, żeby właśnie na przykład y, ten spokój, co jest, boostuje Monka solo, żeby na przykład mniej nerfił Monka w team huncie, bo jak stracimy ten spokój, to tam te boosty są mniejsze. Wiecie, tak, no mam wrażenie jakby, że Monk został zrobiony jako profesja dla solo graczy, a nie dla team huntów. Yy, I dlatego mi się dobrze tym gra, bo ja po prostu nie mam czasu na team hunty. Ja gram o trzeciej, czwartej rano, jak wracam z pracy, więc po prostu mnie to, mnie to dużo wygodniej jest być solo, dlatego dla mnie to jest dobra profesja. Natomiast no, jak chcę grać w Team Huncie, to idę ze świadomością, że raczej nie jestem najmocniejszym ogniwem tego, raczej jestem taką zapchaj dziurą, nie? Yy, mam wrażenie troszkę. No bo trochę tak, spójrzmy tak, kapa ma tyle co ek, yy, może doklejać klaty jak R P G w zasadzie. Bije z wisa lub z ziemi, czyli albo edek, albo druid, do tego jeszcze może leczyć, rzucę jakiegoś tam buffa. No leczenie nie jest takie jak druid, ale zawsze coś tam pomoże, no ten tysiąc czy, czy dwa na tej wirtue do leczenia fajny, natomiast no dalej to jest taka trochę zapchaj dziura, to nie? W dodatku nie ma żadnego dodatkowego bonusu dla Team Huntu pięcioosobowego, więc dalej jest to sto procent, czyli teoretycznie No to jest takie trochę jak ktoś ma trzy profesje, brakuje mu czwartej, to doklei sobie monka, co nie? Na tej zasadzie yy, mam wrażenie. Natomiast no, siłą rzeczy na chwilę obecną dobrze się jeszcze gra, te cyferki no trochę mniejsze są, ale dalej są fajne. Ja nie narzekam. Yy, sprawdziłem sobie, dwie godzinki pobiegałem w sumie na huntach, jest ok. Jest trochę słabiej, wiadomo, ale to też nie jest tak, że nagle sprzedajemy wszystkie ekwipunki, sprzedajemy monki, bo popsuli nam profesję. Poczekamy na tę poprawkę, to tutaj jest napisane, że będzie za kilka miesięcy balans postaci, profesji. Zobaczymy, co wymyślą. Czekamy. Może być, że monka popsują do końca i naprawdę się ludzie zdenerwują i po prostu wyprzedadzą się z tych monków. Może być, że, że będzie fajnie, że mniej więcej monka zrównają z resztą profesji albo resztę profesji podciągną do monka i wtedy jakby znów będzie miało takie ten, ale i tak mam wrażenie, że R P G w tej chwili jest za mocny trochę, jeżeli chodzi o solo hunty na wyższych levelach. E, najwięcej może, po prostu takie mam wrażenie, ale e, R P G zawsze były e, mocno zjeżdżane, także niech mają swój czas. No i mamy kolejny news. Trzy nowe światy. dwudziestego dziewiątego października otworzą nowe światy. Dwa światy Open P V P i jeden Optional. Co ciekawe, i to jest ważne, w Europie, ogólnie tak się przyjęło mniej więcej, że w Europie bardziej sprzedają się, że tak powiem, te światy Optional P V P, czyli bez, bez pekowania, natomiast w amerykańskich serwerach bardziej się sprzedają jednak te serwery Open P V P, gdzie można się lać. Widzimy to na, na różnych filmikach gdzieś z brazylijskich serwerów, to nie? Więc myślę, że tutaj w tym momencie skok na kasę skokiem na kasę, tak jak ja uważam, że po prostu tworzenie nowych serwerów jest skokiem na kasę, o tyle jest, znaczy to trochę z drugiej, z jednej strony skok na kasę, z drugiej strony mamy przykłady na przykład w Diablo czy w P O E, gdzie są sezony i one co trzy miesiące się zmieniają i można zacząć od nowa rozgrywkę przy wprowadzeniu jakichś aktualizacji dodatkowych rzeczy, więc gdzieś może też tutaj coś to ma jakieś powiązanie, nie wiem, ale no, w tej chwili trochę to wygląda jak skok na kasę, natomiast widać, że posłuchali graczy, posłuchali tego, co ludzie chcą i w Europie jest Optional P V P dodany, natomiast w amerykańskich serwerach Open P V P, czyli tak jak my lubimy tutaj Optional, tam lubią Open, ok, takie serwery zostaną dodane. Fajnie, ja myślę, że i tak one skończą w, z małą ilością graczy, będą martwe serwery i będą połączone z innymi, tak jak się cały czas to dzieje, ale to tam. No i tutaj mamy dzisiaj jeszcze informację, zapowiedź drugą z zimowej aktualizacji. Przezroczystość zaklęć, dobra zmiana, to jest jeden mały news, ale to jest dobra zmiana, efekty graficzne.
że te wszystkie efekty będzie można jakby przyciemnić, zrobić bardziej przezroczyste, przez co nie będą tak waliły po oczach. Możemy dodatkowo sobie zrobić tak, że mobków efekty będą mniej widoczne, nasze bardziej. Nie będzie się to zlewało na przykład w trakcie Team Hunta. Możemy zmienić innych graczy. Dobra zmiana taka graficzna dla ludzi, którym to przeszkadzało, jak na przykład mnie, ja na pewno będę z tego korzystał, bo mnie przeszkadza czasami, jak widzę gdzieś, jak się wpada i tych efektów, tych czarów, tego wszystkiego leci tyle, że one się przemieniają jedne z drugimi i tego się robi po prostu taki młyn na ekranie. Nie lubię tego, wolę jak jest trochę mniej tych, tych efektów, więc na pewno ja będę z tego korzystał i podejrzewam, że dużo ludzi z tego będzie korzystało. Dopasowuję sobie, będzie, będzie na pewno dobrze. Także to jest druga zapowiedź, druga zmiana. Dobra zapowiedź moim zdaniem, dobra zmiana. Trochę dziwne, że wprowadzili ten New Haven teraz, a nie z zimową aktualizacją, bo to jest jednak spora zmiana, to jest usunięcie jednej wyspy, wprowadzenie drugiej, ale z drugiej strony no, przyzwyczaili nas, że gdzieś tam w te wtorkowe update'y coś tam zmieniają, więc no tutaj taka większa trochę zmiana, okej. Okay. Tu liczę na zmianę w tych screenshotach, jeżeli chodzi o przyszłościowo, zmianę, że będzie można robić screenshota jeszcze sekundę po awansie. Wtedy ten banner by jeszcze był widoczny. I liczę na to, że Monkowi trochę dodadzą pod y, możliwości pod party, nie? Żeby trochę podciągnąć damage w party. Bo, bo ten, bo no tak pod teamowe hancenie to, to Monki są dalej ciut słabsze, więc yy, rozumiem, że Monk jest za mocny, że trzeba go znerfić. To już jest któraś już z kolei zmiana. Zobaczymy, co będzie z tym balansem. Na razie zapowiadają, że nie będą zmieniali tego do balansu, czyli za kilka miesięcy. Zobaczymy, jak słowny jest Cipsoft. <laughs> No dobra, pamiętajcie o tym, że streamuję co jakiś czas, w weekendy zawsze, w tygodniu nie zawsze, na Kicku i tutaj na YouTubie. Link macie w opisie i teraz na ekranie, a y, ogólnie to y, fajnie, że się to rozwija. Y, idziemy w dobrym kierunku, na streamach pojawiają się ludzie, więc, więc jest dobrze. Y, jeżeli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie suba. Możecie też napisać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, o tych zmianach, jak to, czy, czy idzie to w dobrym kierunku, czy idzie to w złym kierunku. Może są jacyś gracze, którzy są nowi i dopiero zaczynają na przykład przygodę. Co wy o tym sądzicie, o tych zmianach, też bym chciał się dowiedzieć. Zapraszam do sekcji komentarzy. Do usłyszenia w następnych filmach. Cześć!